Pewien ksiądz z naszej archidiecezji powiedział kiedyś: słuchajcie, słuchajcie, musimy mieć mentalność rybaka. Siać, siać, siać. Zawsze myślałem, że rybak łowi, a to rolnik, siewca sieje. Tutaj nastąpiła pewna pomyłka, ale można tę pomyłkę wytłumaczyć. Mianowicie to jest obraz apostołów. Apostołowie to są rybacy, którzy są powołani przez Chrystusa do tego, żeby siali ziarno Słowa Bożego. Siali ziarno dobrej nowiny i przez tę dobrą nowinę, przez Ewangelię łowili, pozyskiwali ludzi dla Chrystusa, dla wiary w Ewangelię, dla życia wiecznego. Jestem bardzo wdzięczny niesamowicie Ojcu Świętemu Franciszkowi za to, że ustanowił Niedzielę Słowa Bożego. I jak już wspominałem, uczynił to listem. I w tym liście czytamy między innymi tak. Jest ważne, aby w celebracji Eucharystii można było intronizować Świętą Księgę, tak aby dla zgromadzenia jasnym stał się charakter normatywny, jaki posiada Słowo Boże. Wielką czcią, wielkim szacunkiem otaczamy Księgę Pisma Świętego. Ale uwaga, nie jesteśmy religią Księgi. Żydzi tak. Ale my nie jesteśmy religią Księgi. My jesteśmy religią Słowa Wcielonego. My jesteśmy religią Jezusa Chrystusa. My jesteśmy religią żywego spotkania z żywą osobą, z Jezusem. I to słowo intronizacja jest troszeczkę kłopotliwe, dlatego że ono może nas poprowadzić do złego rozumienia rzeczywistości. My nie możemy intronizować Słowa Bożego w sensie nadać mu władzę i moc. Tak jak tworzymy sobie kodeks prawa karnego i jakiś organ władzy nadaje mu prawo obowiązywania temu kodeksowi w danym kraju. Tu jest na odwrót. To jest słowo, które jest ponad wszelkie normy, ponad wszelkie zasady i my możemy przyjąć, że ono jest ostatecznym autorytetem. Co więcej, nie możemy też intronizować Chrystusa. Niektórzy właśnie chcą to zrobić, niektóre ruchy religijne, niektóre grupy. Ale my nie możemy tego zrobić. Dlaczego? Dlatego, że od wieków, teraz i na wieki Chrystus jest i będzie Królem świata, Królem Polski na wieki wieków. Amen.
To, co my możemy zrobić, uznać Jego królowanie, uznać Jego panowanie. Byłoby to totalnym pomyleniem, gdybyśmy próbowali Jezusa intronizować, że nadać Mu władzę Króla Polski. Nie, nie, nie. On jest królem, On ma władzę, On ma moc, On jest Panem. My możemy tylko to uznać, to przyjąć. I to się, nawiasem mówiąc, stało kilka lat temu w Łagiewnikach. Polski episkopat, nawet w obecności przedstawicieli rządu, przyjął panowanie Chrystusa w naszym kraju. Ale to nie koniec, bo to nie jest najważniejsze, żeby to ogłosić. Najważniejsze, żeby każdy z nas tym żył. Żeby każdy z nas żył tak, że Chrystus jest moim Królem i moim Panem. W Psalmie 147 czytamy o Słowie Bożym. Psalmista mówi tak: Pan posyła słowo i lód topnieje, powieje wiatrem i rzeki płyną. Co to jest za moment, kiedy topnieje śnieg? To jest koniec zimy, początek wiosny. I mamy w Kościele wiosnę biblijną. Po tym czasie, kiedy Słowo Boże było w odwrocie, po reformacji, kiedy Marcin Luter, katolicki zakonnik, słusznie pragnął zreformować Kościół, naprawić pewne błędy. Jasne, to było dobre pragnienie, ale w zły sposób to robił. Przez odstępstwo, przez niewierność, przez konflikty. I Marcin Luter i jego zwolennicy wzięli Księgę Pisma Świętego i stwierdzili, my dobrze interpretujemy, Kościół katolicki źle. Czyli Jezus daje słowo kolegium apostołów, następcami apostołów jest kolegium biskupów. Luter stwierdza, że oni się wszyscy mylą, on dobrze rozumie Pismo Święte. Więc wtedy Kościół stwierdza, uważajcie, wierzący, żebyście nie popadli w ten błąd, że ja sam dobrze interpretuję Słowo. I wtedy Kościół stwierdził, no nie czytajcie, wierzący ludzie, nie czytajcie Słowa Bożego tak sami dla siebie, będziemy czytać Słowo i interpretować w Kościele. Na tamten czas to był dobry gest, ale no nie mogło to trwać długo, że Słowo Boże mamy schowane do getta, do podziemia. I Sobór Watykański II to jest piękny czas, powiew Ducha Świętego, w którym Słowo Boże wychodzi z getta, kiedy powracamy do źródeł, powracamy do Słowa Bożego. A wcześniej było zimno, chłodno, sztywno.
W tym duchu kontrreformacyjnym wielki akcent był na katechizmy, na definicje, na moralizowanie, moralizatorstwo. Ależ to było czasami zimne i chłodne, oschłe, słabo czasami karmiące wiarę. Żeby była jasność, potrzebujemy zasad, potrzebujemy katechizmu, potrzebujemy moralności, nakazu, zakazów, potrzebujemy jak najbardziej. Ale to nie jest istota wiary. Istotą wiary jest Jezus, żywe Słowo, Słowo wcielone. I ten obraz rzeki, on jest bardzo piękny i bardzo wymowny. Akurat w każdym kraju znajdą się piękne miejsca, ale my tutaj mamy dookoła szczególnie dużo takich miejsc. Co najmniej kilka rezerwatów przyrody. Mamy piękne obszary Natura 2000, między innymi Dolina Pilicy, Dolina Wolbórki. I widzimy, że tam, gdzie jest, jak to mówią przyrodniczy, tam, gdzie jest woda, tam jest życie. W pasie wokół rzek jest mnóstwo gatunków roślin, owadów, gadów, płazów, ptaków, zwierzyny. Tam, gdzie jest życie, tam, gdzie jest woda, tam jest życie. Więc tam, gdzie jest źródło, rzeka musi mieć swoje źródło, tam, gdzie jest źródło, tam jest życie. I dla nas takim źródłem jest nasze Słowo Boże. Słowo Boże ma karmić naszą wiarę. Słowo Boże ma nas kontaktować z Jezusem. Więc Kościół jest w wiośnie biblijnej. Jednym ze znaków tej wiosny jest to, że emerytowany papież Benedykt XVI, wtedy był papieżem urzędującym, w 2008 roku zwołał synod biskupów, żeby się pochylili biskupi i lud wierny nad tematem Słowo Boże w życiu i misji Kościoła. Owocem tego synodu jest między innymi piękna adhortacja, w której Benedykt XVI pisze tak. Jednak najwięcej uwagi poświęcono Lectio Divina, które doprawdy może otworzyć przed wiernym skarb Słowa Bożego, a także doprowadzić do spotkania z Chrystusem żywym Słowem Bożym. Lectio Divina, czyli Boże czytanie, czyli modlitewne podejście do Pisma Świętego. Ja przyznam się, że sam czasami wpadałem w taki błąd, że z moimi znajomymi, nie mam ich wielu, ale zdarzało się znajomymi, którzy mają poglądy protestanckie, wojowałem wersetami, wojowałem, to było Słowo Boże, to było takie narzędzie, żeby wygrać, żeby mieć rację. Nie, nie. Słowo Boże ma być modlitwą, ma być spotkaniem z Jezusem.
Bardzo żywe w moim sercu, w moim umyśle jest wspomnienie pięknego czasu, jakim były nasze parafialne, wakacyjne rekolekcje Lectio Divina. I jestem bardzo wdzięczny księdzu proboszczowi, że wpadł na pomysł i zadecydował, żeby wpisać te rekolekcje do naszego parafialnego kalendarza. Więc w sierpniu byliśmy na pierwszym etapie formacji ucznia. Modliliśmy się Ewangelią Marka. Jak Pan Bóg pozwoli, w tym roku w sierpniu wejdziemy w drugi etap formacji ucznia. Będziemy się modlić Ewangelią Mateusza. I są w tej drodze Lectio Divina takie kroki, takie etapy. One mogą się zazębiać, przenikać, ale dla pewnego nauczenia się tej drogi, tego sposobu życia wypunktujemy te kroki. Lectio, czyli czytanie, meditatio, czyli rozmyślanie, oratio, czyli modlitwa i contemplatio, czyli modlitwa obecności. I podczas tych rekolekcji prosiliśmy, żeby to lekcjo zrobić rano. Wieczorem się spotykaliśmy, modliliśmy się tym słowem, ale rano wspólnie, natomiast rano każdy miał osobiście przeczytać to słowo kilka razy. Efektem, celem lekcjo jest poznać obiektywne przesłanie tego fragmentu. Nie co mi się wydaje, co ja uważam, to jest plaga naszych czasów. Ja mam zdanie, ja myślę, ja uważam. To nie jest ważne, co ja myślę. Ważne jest, jakie są fakty, jaka jest rzeczywistość. I niektórzy ludzie tak mocno przywiązują uwagę do swojego zdania, że gubią rzeczywistość. W imię tego, że ja mam prawo się wypowiedzieć, mam prawo mieć swoje zdanie. To nie jest ważne moje zdanie. Ważna jest rzeczywistość, jakie są fakty. I poznajemy obiektywne przesłanie tego tekstu w lekcjo. I prosiłem, żeby wstać pół godziny wcześniej, przed pracą czy przed zajęciami. I pani Ela, nasza katechetka, powiedziała: przeksiędza, to wcale nie było pół godziny, to było więcej. Już miałem pewność, że poważnie traktuje pani Ela Słowo Boże i poważnie traktuje Pana Boga i że hojnym sercem weszła w tę rekolekcję. Kolejnym krokiem jest medytacją, czyli rozmyślanie. I tutaj są trzy obrazy. Najważniejszy obraz to jest Maryja, która rozważa w sercu słowa, które usłyszała od Boga przez anioła. I w jej sercu, jak w tyglu, to słowo się wypala, przepala. To słowo po prostu aż iskrzy. Ale dwa, może mniej ważne, ale też piękne obrazy tego medytacji, rozmyślania. Jeden to jest mrówka, która zbiera materiał.
A drugi to jest pszczoła, która zbiera pyłek, żeby go później przerobić na nektar czy miód. Więc spróbujmy troszeczkę teraz być w tym drugim kroku, pozbierać trochę słowo, żeby nad tym słowem porozmyślać. W dzisiejszej Ewangelii jest mnóstwo pięknych i głębokich treści. Ja chciałbym zwrócić uwagę tylko na jedno zagadnienie, na jedno słowo. Galilea. Galilea. Co to jest Galilea? W Galilei toczy się życie przyszłego ucznia Jezusa. Jezus przychodzi do Galilei, Jezus przychodzi do swoich uczniów, do rybaków, tam gdzie toczy się ich codzienność. Jezus szuka osobowego kontaktu z uczniem właśnie w jego codzienności. Tam, gdzie żyje, tam, gdzie pracuje, tam, gdzie się uczy. I Galilea okazuje się miejscem bliskich spotkań, miejscem wzywania do nawrócenia, budzenia powołania i przygotowywania do przyszłych wyborów. I my jesteśmy powoływani też przez Jezusa. Jezus nie powołuje tylko apostołów, nie powołuje tylko księży, nie powołuje tylko sióstr zakonnych. Jezus każdego z nas, ciebie, siostry i bracie, powołuje do tego, żebyście poszli za Nim, żebyśmy poszli za Nim. Jezus nas powołuje do tego, żebyśmy Mu towarzyszyli. Pójdź za mną, bądź ze mną, towarzysz mi. I Galilea okazuje się też czasem dojrzewania w powołaniu, a dojrzewanie zakłada powrót do tego, co ważne. Dlatego Ewangelia Marka rozpoczyna się tym wydarzeniem, że Jezus idzie do Galilei. Ewangelia Marka kończy się tym wydarzeniem, że Jezus idzie do Galilei. Zmartwychwstały Pan uświadamiał wcześniej uczniów, po zmartwychwstaniu, kiedy zmartwychwstanę, macie iść do Galilei, tam się zobaczymy. Do niewiast mówi, powiedzcie moim uczniom, że ja jestem w drodze do Galilei. Powiedzcie, żeby oni tam szli, tam się zobaczymy. Więc Galilea to jest nasza codzienność, w której Jezus chce się z nami spotykać. Troszeczkę pozbieraliśmy słowa, troszeczkę oświeciliśmy to słowo Galilea. I teraz będzie trzeci krok, teraz będzie oracja, czyli modlitwa. I tą modlitwą zakończymy homilię. Później po wyznaniu wiary, po modlitwie wiernych, które jeszcze przynależą do liturgii słowa, przejdziemy do czwartego kroku, do kontemplacji, czyli modlitwy obecności. Zmienimy stół Słowa Bożego zamienimy na stół eucharystyczny. Słowo, które głosimy, które słuchamy, stanie się ciałem.
Wejdziemy właśnie w tę modlitwę obecności, będziemy w zachwycie adorować Jezusa, który przychodzi do nas, który staje się ciałem w naszej Eucharystii, w naszym życiu. Jezu Chryste, Ty jesteś Ewangelią, Ty jesteś dobrą nowiną, Ty jesteś miłością Boga Ojca. Prosimy Cię, daj nam z wiarą przyjmować Twoje Słowo, żeby ono wydawało w nas owoce nawrócenia, owoce nowego życia. Daj nam przeżyć wiosnę w naszym życiu. Daj nam powrócić do źródeł. Daj nam powrócić do Twojego Słowa, które daje życie. Daj nam zbudować życie na Twoim Słowie, jak na skale. Prosimy Cię, rozpal nasze serca pragnieniami uczennicy, ucznia Chrystusa, który pójdzie za Tobą. Daj nam doświadczyć Twojej miłości, daj nam pójść za Tobą do końca, który żyjesz i królujesz na wieki wieków.